Jestem! O, cześć, Andzia. Andzia, cześć, dobry.
<laughs> Cześć.
Zobacz, zobacz, co przywiozłem.
A co, handlujesz znowu czymś?
Tak.
Na pewno czymś durnym i niepotrzebnym.
Iu.
Ha.
Je, waga, jako fajno.
Wiedziałem, wiedziałem, nie ma to tamto.
Co ty sie tak podniecosz przeca? To niy je przystojny Murzyn.
A?
To co, moga sie zważyć, Zbyszek?
No pewnie.
Wyzerowane je, ja?
Tak. Aha.
I co, Andzia? Wiela wŏżysz?
Matko, schudłach 2 kilo.
<laughs> Słuchajcie, ale wiedziałem, wiedziałem, że każda kobieta nie może się oderwać od wagi. To będzie mój hit eksportowy. Przywiozę z Warszawy na Górny Śląsk przez Brynicę setki wag. Uszczęśliwię setki kobiet. Będę bogaty, Bertini. Właź.
No właśnie.
Ja? Ja, po co?
No, No co ci zależy?
Ale po co?
Właź na wagę.
No co, właź na wagę.
Dobra.
Zważ się, za darmo.
Zepsuto.
Co? Jak to?
Jak to?
Pokazuje 80 kilo.
To co, źle?
No pewnie, że źle. Jŏ wŏża 65.
Aha, <laughs> jakby ci jedna noga odkryncić.
Andzia, niy nerwuj mie, przeca chyba jŏ dokładnie wiym, wiela jŏ wŏża, ty.
Ja?
Bercik, no, ta waga dobrze waży. Tobie wyszło okej?
Mie wyszło okej. Ważyłach 100, teraz waża 98, zgadza się.
No, widzisz, no, to jest okej, no dobrze.
No właź na waga, kiedyś ty sie ostatnio ważył, co?
No, ja, wtedy u Alojza.
Jak u Alojza?
No, niy świruj, razym ze mnōm żeś sie wŏżył wtedy.
Ja się ważyłem razem z tobą u Alojza.
No co, niy pamiyntŏsz? Wszystkich nŏs wtedy wŏżyli.
Wŏs ważyli wszystkich u Alojza? Kiedy?
Bardzo, ale tam.
No, Andzia, niy udŏwej, niy gŏdej gupot, bo wojsko to je poważnŏ sprawa, niy?
Chodź no tu do mie. Wojsko? Ty, czy ôn sie dobrze czuje?
Jerōnie, Alojz nŏs, niy pamiyntŏsz, Alojz nŏs wszystkich zwŏżył i wyszło mi, że mōm 65 kilo, no.
A, już wiem, tobie chodzi o tamtego Alojza z Żagania w jednostce.
No, a ôd kerego?
O Boże, ty, Andzia, to było 25 lat temu. Był taki Alojz, wiesz, on był lekarzem ze Śląska. I rzeczywiście, tak miał na imię, ważył nas, no.
I ôn mioł porzōndnŏ ślōnskŏ wŏga, kerŏ wiedziała, co mŏ pokazywać. I wtedy właśnie ôd tego czasu pamiyntōm, że mōm 65 kilo. Same miyńśnie i ściyngna pierōna, a niy 80 kilo. No niy krympujcie sie, powiydzcie, że je gruby, no.
<laughs> No niy przesadzej.
Bercik, moim zdaniem jesteś starannie odżywiony, no i nic więcej.
Starannie odżywiony, ja?
Tak.
Mōm 15 kilo wiyncyj, niż żech mioł kiedyś. Brzuch mi wisi. Proszę bardzo, powiydzcie, że je gruby, no. No proszę, powiydzcie, no.
Bercik, no dobra, tak krakowskim targiem. No to masz 15 kilogramów za dużo, ale nie jesteś pierońskim grubasem, no.
No, pewnie na moje miejsce już czeka jakiś przystojny chuderlok. I to pewnie prosto z Afryki.
No ja, znowu się zaczyna. To ja idę do kuchni.
Ty, to ty mnie może lepiej przeskocz, bo takiego grubasa jak ja, to lepiej przeskoczyć niż ôbejść, wiesz?
No i widzisz, Zbyszek coś narobił.
No co narobiłem? Ja ci tylko pokazałem wagę.
No właśnie, właśnie, na tym polegał ten wasz pieroński spisek. Co wam to szkodziło, żeby ja se dożył swoich dni z wagą 65 kg? To nie, musiałeś przywozić ta pierońsko woga. Ty, a może ty se jego weź? Mnie oddasz do domu grubych starców, a weźmiesz się Zbyszka. Wiela ty ważysz? 70 kilo?
Ponad 90.
<laughs> Ale się nabrała Andzia z deszczu pod rynna, ponad 90.
Ale Zbyszek jest przynajmniej o 30 centymetrów od ciebie wyższy.
Andzia, po coś mu to mówiłem?
Bo to jest prawda.
Kipa, co to za babskie gazety czytŏsz jakieś, ty?
A wziōłech żōnie, wiysz, ciekawych je, na co i tyle kasy idzie, a widzisz takie.
No ale i co, fajne?
Bardzo ciekawe, patrz. Jakie ciekawe artykuły. Tu na...
Cześć, chłopaki.
Cześć,
Witam.
Alojz, dwa piwa poproszę. Dla mnie jedno duże, dla Bercika bardzo duże.
Ty, ale coś się stało?
Nic się nie stało. Prawda, Bercik, że się nic nie stało? O niczym nie pamiętamy, wszystko jest w porządku, nie? O, zobacz. A Kipuś się niczym nie przejmuje. A mógłby.
Co?
Co za pismo czytałeś jakieś? O, jakieś babskie.
No patrz, Bardzo ciekawe, patrz.
Aha.
Tu na przykład stoi, że 70% żōn odchodzi od swoich mężów z powodu jejich nadwagi, ty.
Tak.
To czymu ôd ciebie niy ôdeszła?
Bo jŏ mioł całe życie pecha.
Pierōnie, jerōnie, no to w takim razie moje życie już niy ma sensu, no.
O, Bercik, spokojnie. Ty, co ty za piśmidło?
Dŏwej!
O, zaraz ci oddam, o co ci tu, co tu za artykuły są? O, no tu jest bardzo ciekawe. Słuchaj, Bercik. Komary metrowej wielkości piją krew chrześcijan w Somalii. No niezłe, niezłe. Albo, o, tu jest jeszcze lepszy, poczekaj. Co? Sasza Trofimow w Syberii przez 20 lat pędził bimber z krwi cukrzyków. Ty rozumiesz coś z tego?
Co mōm rozumieć?
No Bercik, no że to wszystko lipa, bzdura.
Tak, bzdura. Jak ôni już wiedzōm tu ô tych komarach i wiedzōm ô tym bimbrze, to ôni całŏ reszta tyż wiedzōm. Jerōnie, no mōm przerōmbane, no. Mōm dwa wyjścia, Alojz. Abo sie zabić, abo schudnōńć. Co mi radzisz, umrzić?
Schudnōńć.
Bercik, niy umiyrej, drugigo takigo głupka w Katowicach już niy znojdōm. Ty sie lepij ôdchudzej.
No, panowie, no, wypijmy, no, najlepszego.
100 lŏt, Bercik, 100 lŏt.
Jerōnie, no.
Bercik, no spokojnie.
Kaj ôn jest? Mioł tu być 16 sekund tymu,
no. Co, nie znasz Kipusia? No lubi się nieraz spóźnić. Pewnie zaraz przyjdzie.
O, proszę, widzisz się.
No, nareszcie.
Cześć.
No cześć.
Ty, ledwie mi się udało, ta moja baba jest gorsza jak James Bond.
Tak?
Tam masz.
I tu jest wszystko o tej diecie.
No, pamiętaj nazwę. Wszystko, nie wiem czy wszystko, ale ona to druczyto i moja je chudo jak sztyl od łopaty, ty.
Aha.
A ty to masz dobrze, Bercik, tako fajno kawał baby. Andzia to jest normalnie.
Dobra, dobra, nie podniecej się tam, no.
No.
Co to tak wzięło, ty?
Nic, nic. Cześć. Ech. Ty wiesz, Andzia, że te wagi to może być złoty interes? Przez parę godzin sprzedałem wszystkie.
No to moje gratulacje. Zbyszek, co byś tak się dzisiaj życzył na obiad, co?
Co ja bym sobie życzył na obiad? Ja wiem. A może coś pod Bercika?
No, zaś rolada i modro kapusta, nie chce mi się.
Nie, nie, Andzia, on tam cały dzień siedzi i czyta o tych dietach. Może coś lekkiego. Ja wiem, o... Może warzywa na parze.
Warzywa na parze, godosz.
Nie, że ja to lubię, ale wiem, że panie to jedzą jak chcą schudnąć.
No ja.
Ty, ale wiesz co, Andzia?
No.
On by się lepiej poczuł, jakby tak z 15 kilo schudnął.
Myślisz?
No pewnie, jak rzuci te parę kilogramów, to na pewno będzie na zdrowie wyjdzie.
Ty, to może zrobię jakąś sałatka.
Sałatka?
No, sałatka grecko na przykład.
O, świetny pomysł, znakomity.
Kochano żono, chciałbym cię oficjalnie zawiadomić, że nie zniesa w naszym związku żadnego chudego murzyna. W związku z tym postanowiłem wrócić do swojej dawnej wogi.
Do dawnej, to znaczy do której?
Do 65 kilo.
Chcesz zrzucić 15 kilo, wiesz, jakie to jest trudne.
Patrz, już marudzi, już marudzi, pieruna. Zamiast zachęcić męża, to nie. A, bo ona się już boi, a może mu się udo, a jak mu się udo, to już nie będę nigdy miała w domu chudego murzyna.
No jak chcesz, to proszę bardzo, ale to już w tej chwili zaczynaj.
Nie, nie, poczekaj pomału, wszystko w swoim czasie.
Ty, Bercik, a jak ty zamierzasz to zrobić, co?
Normalnie, zaczynam od mocnego uderzenia. Tygodniowo głodówka.
Tygodniowa głodówka, że co?
O Matko Bosko.
Że nic przez cały tydzień nie będziesz jadł, tak?
Nic. I nie chcę was straszyć, ale zaczynamy od dzisiaj. Aha, w związku z tym, moja drogo małżonko, chciałem ci wydać dyspozycje związane z naszym dzisiejszym obiadem.
To znaczy nie trzeba dzisiaj będzie gotować. Fajnie, mi się nie chce.
Co nie trzeba będzie gotować? Słuchaj mnie, jak ci godą, bo ja tu jest chopem, nie?
Słucham cię, mój panie i władco.
Więc tak, jako przystawka, albo tak zwany, jak to gadałem, starter, ja? Chleb, trzy sznity chleba z tustym.
Z czym?
Ze smalcem. Na pierwsze danie żur na tym. Żur może być na wędzonych żeberkach. Drugie danie, Niych bydzie golōno, take 80 deko przinojmnij, żeby miało. Do tego gōra kartofli i kapusta. Aha, golōno mŏ być po bawarsku, czyli w piwie, to wiysz, to ci niy musza gŏdać. I no, żebyś mi tego piwa potym z tego gotowanego golōna do kufla niy wlało.
Bercik, wiysz co? Mŏsz trocha szczynścia. Jŏ ôd Ernesta pożyczyła piniōndze do piyrszego i moga coś do tego ôbiadu dzisiej dokupić. To na razie.
No, ida. To śmigej.
Ty wiysz co, i niy jedz tak szybko, bo sie udławisz.
Oj, Andzia, pyszna golōneczka, niy ma to tamto.
Dziękuję.
Jŏ wōm powiym, że to życie głodujōncego je piykne. A tak straszyli, że ta głodōwka je takŏ strasznŏ tego. No jŏ czuja, że jŏ sie już trocha przeżar.
Ty, Bercik, ale wiysz co, ja czegoś nie rozumiem. Możesz mi wytłumaczyć, na czym polega ta twoja tygodniowa głodówka?
Poczekej, no skōńczã.
Ty, wiysz co, ale jakoś tak dziwnie głodujesz, muszę ci powiedzieć.
O, czas, start. Ach, właśnie żech rozpoczōł tygodniowõ głodōwkã. Terŏz bydã głodować. Powiym ci, Zbyszek, życie je piykne, ale życie głodującego je wprost cudowne.
Aha, teraz zacząłeś głodówkę. Bercik, wiesz co, mnie to wygląda na tydzień wielkiego żarcia.
Niy znŏsz sie, chopie. W tyj gazecie pisali, że nojgorsze w głodōwce je to, że sie pierōnym chce jeść. No ale jŏ, hajer przodowy, jŏ mōm łeb na karku. Jŏ sie przed tym zabezpieczył, tak że terŏz żŏdyn głōd niy je mi straszny. O jasny gwint.
A, Bercik, to ja już teraz rozumiem. Ten smalec, te kartofle, ta golonka, to wszystko po to, żebyś nabrał sił przed głodówką, tak?
Dokładnie. Zbyszek, jŏ cie bardzo proszã, żebyś terŏz mi niy przeszkadzoł, bo bydã medytowoł. O, niy przeszkadzej mi terŏz w głodōwce, dobra? Hajer przodowy, jak głodny, to zły.
Andzia, no? Wszystkie wagi już sprzedałem, ty wiesz? Ojej, on jeszcze śpi?
Co sie dzieje?
O, sorry, Bercik.
Wiela je godzin?
No ale 3 godziny już spałeś.
3 godziny żech już społ?
Tak.
3 godziny żech społ, czyli już żech je 3 godziny na diecie. Pierōna, a tam pisali, że to je ôkropnie ciynżko wytrzimać. <laughs> A jŏ już 3 godziny wytrzimoł. Ciynżko to je może do Gorola, ale niy do Hanysa. Jŏ ôbsługiwoł kōmbajn pod ziymiōm, tak że dōm sie rady i z tygodniowōm głodōwkōm.
A, Andzia.
Ty wiysz co, ty może niy trać energii na niepotrzebne gadanie, niy?
Czekej, no, musza sprawdzić, wiela mi jeszcze zostało. Kaj kalkulator? Doczekej, no wiync tak.
Doba mŏ 24 godziny razy 7 równa się 168. 168 minus 3 jest 165.
165.
No to 165 mi jeszcze zostało, czyli już mōm z gōrki, niy?
No, Andzia, a może ja bym zjadł jakiś podwieczorek, jeśli można?
No.
No jŏ tyż, ale malutki. A na wieczerzõ to jŏ bych chcioł na przykład coś takigo.
Ty, co ty, co ty? No to jaja se robisz, przecież ty się odchudzasz.
Aha, no właśnie, no tak żech sie ino pomyśloł, bo mi sie tak ta dieta dobrze zaczęła, no.
To co?
To my pójdziemy do kuchni, a ty se posiedź, żeby cię tutaj nie denerwować. Ty, Bercik, wiesz co? Ja nie wiedziałem, że jest tyle diet. Niskobiałkowa, jakaś niskowęglowodanowa, jakieś indeksy glikemiczne, jedzenie rozdzielne.
Jedzenie, gŏdŏsz?
Tak, jedzenie rozdzielne. To taka dieta.
Dieta z jedzeniem.
No tak, że jesz tak jak zawsze, tylko oddzielnie tłuszcze, oddzielnie te węglowodany i oddzielnie białka.
O, przepraszam, jŏ by takigo świństwa niy jŏd.
Tak?
Ja? A jakie zaś świństwa, o czym
No te wodany. Wōngel przeca sie je, jak sie mŏ tyn, no, rozstrōj żołōndka, no.
No ale węglowodany przecież ty to normalnie jesz codziennie.
Niy fandzol, jŏ by tego świństwa do gęby niy wziōn.
<laughs> Wierzysz? No przecież te bułki, chleb, nudle, to przecież wszystko są węglowodany.
Tak, tak, Bercik, to są węglowodany.
Doprawdy?
Doprawdy, tak.
No jasne, przecież normalnie jak jesz golonka osobno, nie? Na przykład i kartofle osobno, no to to już jest to i przecież ty tak jesz. No.
No, ale Andzia, no prawdziwy, wiesz, śląski twardziel, to on woli tygodniową głodówkę. Prawda, Bercik?
Jasne.
Ja, to prawda.
Ty, chociaż niech on pije te soki, bo tu jest napisane, że jak nie będzie nic jadł ani pił, no to może się to źle skończyć.
No ale Zbyszek, ty wierzysz w ogóle w ta całą dieta? Tu, uważaj. Przecież normalnie on tylko 7 godzin góra wytrzymuje bez jedzenia. A już minęło 5, więc uważaj. <laughs> A co ty tu robisz?
Aha, jŏ nic, jŏ ôbserwuja zacieki na ścianie.
Zacieki na ścianie?
Ja, patrz, tamtyn w kształcie kotleta.
Aha, w kształcie kotleta. Mhm.
A tyn jest w kształcie przewróconego grilla. A wysypują się z niego karkówki, żeberka, frankfuterki. O, a tyn w kształcie rolady, modrej kapusty i klusek.
Wiesz co, Bercik, może ty już skończ z tą dietą, bo jŏ widzã, że ci to nic nie służy.
Ale to jŏ jest wytrzymały. Jŏ wcale nie jest głodny.
Ja? Nie? Tyś wcale nie jest głodny. Ja?
Ty, Bercik, ty wiesz co? Ja nie wiedziałem, że piwo to masz ponad 200 kalorii.
Przestaniesz mnie straszyć?
Nie, nie, ale to wiesz, to jest prawie tyle samo, co 1,5 kilo ogórków. No to chyba już lepiej zjeść 1,5 kilo ogórków, niż wypić jedno piwo, prawda? O, a może ja bym sobie zjadł tak ogóreczka? O, tak dobry pomysł. Ogóreczek, o.
Zbyszek, a co ty tak w ogóle tak, no, tak siedzisz w tej kuchni i siedzisz?
Ogóreczek.
Ruszyłbyś się kaś, no? No co? A to co? Bez przerwy przyjeżdżasz ino do Warszawy i siedzisz koło mojej lodówki, no.
Do Warszawy ja przyjeżdżam. Już ci naprawdę ten głód we łbie pomieszał. Słuchaj, Andzia miała rację. Zgłodniało się, tak?
Nie zgłodniało się, nie zgłodniało.
Tylko co?
Może troszkę, no, ale wytrzymia, dam się rady, nie bój się.
A ty wiesz, że ja po tej golonce to mi się w ogóle nie chce jeść?
A mnie też nie. No, może troszeczkę. Jeronie, to jeszcze
No, to idź spać, to idź spać.
162 godziny.
Co ci jest, kociku? Czemu nie śpisz?
Jeszcze ino 161,5 godziny. Ach.
Wiesz co? Ty to idź tam się do kuchni, tam jeszcze zostały kartofle z obiadu. Albo możesz na przykład golonka zjeść. No musisz to robić rozdzielnie, wiesz o tym, nie? Bo ta dieta rozdzielna byłaby chyba lepsza dla ciebie.
Jeronie. Andzia, ja cię bardzo proszę, skończ takie rzeczy mi godać, co? Nie bój się, ja wytrzymia. Wytrzymia, jasne. Ty byś wolała, żeby ja nie wytrzymał, to ty się znajdziesz kogoś innego, bo ja będę za ruby, nie? Nie bój się, wytrzymia i już.
Jest bardzo dzielny. Dasz mi buzi na dobranoc. Dobranoc.
No. Śpi, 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 luli, luli, no. Jerunia. Jerunie, co ja robię? Taki jeden mały chyba od tego nie idzie zgrubnąć. Teraz to ja dopiero zgłodniał.
Co ty Tu robisz?
Andzia, proszę cię, nie zawodzej. Dieta to jest bardzo intymna sprawa.
Ty jesz ta golonka, a podgrzoł żeś sie jōm?
Pewnie, że tak, nie dotykaj.
No, a na czym polega ta dieta, słuchaj?
Andzia, postanowiōłech skōńczyć z tygodniowōm głodōwkōm i żech przeszoł na jedzynie rozdzielne.
Co to jest jedzenie rozdzielne?
No, jedzynie rozdzielne, że wiysz, ôsobno żech jym te kartofle, kartofle już kōńcza, potym minuta przerwy i wrōmbia te miyncho, no. A wszystko po to ino, żebych schudnōł. Ôbejrzysz, do rana byda chudy, przystojny, kto wie, może nawet byda Murzinym.
A po co masz te ogórki?
Bo Zbyszek powiedzioł, że to jest bardzo ważny składnik diety. Bez ôgōrkōw niy ma żŏdnyj diety. Możesz zjeść 1,5 kilo ôgōrkōw i sie nawalisz jak jednym piwym. No, czy coś takigo. Także jŏ czuja, że nawet jak zjym ta golōna, to to jeszcze bydzie mało. Także musza potym dobić tymi ôgōrkami. A wszystko rozdzielnie po to, żebych schudnōł. I tak do rana możno wytrzimia.
No dobrze, smacznego.
Dziękuję.
Dobranoc.
No.
Ła, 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 ła. O, oj, zarŏ urodza, jasny gwint, jak to boli. O, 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 ała, au, oj, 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 o, ja, o, o, oj, nie, to, o, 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 aj, o, o.
Co tu się dzieje?
A, Andzia, umiyrōm. Za chwila rozstana sie z życiym. To je niymożliwe. Andzia, jak chcesz, to sie weź już tego Murzina, trudno. Ino mōm do ciebie prośba, żeby ôn niy bōł z Sosnowca. To je moja jedna, jedyno ôstatnio wola.
Wiesz, jak mi to jest ciężko wyjść z tego łóżka. Idź tam w kuchni, ta szuflada, kaj sōm lekarstwa, przynieś krople na żołądek, ja?
Ale wiesz co, Andzia, ja coś czułem, że ta dieta mu źle zrobi. Coś czułem.
Pierōńsko dieta. Gorolski wynalazek.
Boli cię, ja?
Ja, pomału.
tu Cię boli?
Tu czuja, że pierōńsko chudna, wiysz?
Ty czujesz, że chudniesz?
Ja czuja, że tak chudna, że chyba mie zarŏ rozerwie.
Andzia, trzymaj, trzymaj. Weź. Łyżka.
O, czekaj, pomōż mi, czekaj, pomōż.
Zaraz, zaraz, poczekaj, już.
A, pomału, dźwignij mie trochę.
O, już, cicho, już, już, zaraz, zaraz ci przejdzie. Wiesz co, Bercik, ty powinieneś zmienić dietę, wiesz, na inną.
Trzimaj dziōb, niy gŏdej mi nic wiyncyj ô żŏdnyj diecie.
Co,
wiysz, jak to boli?
No ale to ci zaraz pomoże, łykej.
No. No.
No.
Ale to jest niedobre, no lekarstwo nie musi być dobre, musi pomagać.
Tak.
Wiela takie ôdchudzanie wymagŏ wyrzeczeń, wiela sie trzeba namynczyć, żeby schudnōńć pora zbędnych kilogramōw.
A właśnie, słuchajcie, a co się stało z ogórkami? Była cała siatka tych ogórków, a zostały się tylko trzy, w tym jeden nadgryziony.
Padły ofiarą odchudzania.
Bercik, no i jak?
Lepij, lepij.
Tak?
Ale chyba sie poddōm, wiysz, niy wytrzimiã.
Nie wygłupiaj się, no to ty tyle wytrzymałeś, dasz radę. W tej gazecie pisali, że najtrudniejszy jest właśnie pierwszy dzień.
Myślisz?
No pewnie, że tak. No. Bercik, wejdź na wagę i sprawdź. Wczoraj ważyłeś 80 kilo, tak? Założę się, że zobaczysz, od razu będzie różnica.
Myślisz?
No pewnie, że tak, na 100%. A jak zauważysz te różnice i że to daje efekty, no, to nabierzesz siły do następnej walki.
Zbyszek, czy jŏ ci to już gŏdoł?
No zależy co.
Zbyszek, ci powiym, tyś je prawdziwym przyjacielym i dobrym człowiekiym żeś je. Żeś ty sie musioł urodzić w takim miejscu. No dobra, dŏwej ta wŏga.
Ty, wiesz, Bercik, tylko nie spodziewaj się Bóg wie czego, wiesz. No, rozumiesz mnie, bo to <clears throat> od razu, wiesz, tam kilo nie schudniesz przez jeden dzień.
3.
Co, 3 kilo schudłeś?
3 kilo wiyncyj, w Warszawie jŏ cie zamorduja.
Za co, mnie?
Za co? Ciebie i te twoje pierōńskie diety porōmbane.
Uspokój się.
Ty, Bercik, jakś ty to zrobiōł?
Niby co?
No, jŏ słyszoł, żeś zaczōł ôd wczoraj ścisło tygodniowo głodōwka, ty.
No i co z tego?
No i co z tego? No jak żeś mōg po jednym dniu niejedzyniŏ 3 kilo przityć, chopie, no?
No ale panowie, no co tu się śmiejecie? No, jak hajer przodowy się tak porządnie zepnie, to jeszcze nie na takie cuda go stać, nie, Bercik?
I zawrzyj dziōb, warszawiok, bo ci dmuchna.
Uspokój się.
No, jŏ przinajmnij teraz wiym, co trzeba żryć, żeby niy grubnōńć 3 kilo dziynnie.
No Co?
tak.
No, to co do tej pory, normalnie trzeba jeść. Dzisiej na przykład Andzia mi robi rolada, kluski, modrŏ kapusta i żur. A ôd tych waszych gupich diet to ino brzuchy rosnōm.
Ty, a ty się nie boisz, że Andzia cię może rzucić dla jakiegoś chudego murzyna?
Nie.
Nie.
Bo jŏ schudna.
Aha.
Tak, schudna, schudna.
Doprawdy.
Tak, tak, jak jŏ byda normalnie jŏd, to rŏz dwa straca te 3 kilo, co je na tych waszych durnych diecie dostoł, pierōna. I byda normalnym, szczupłym, chudym, może nawet murzynym przodowym. Same ścięgna i mięśnie. Bydzie wszystko, kurde, normalnie. Kożdy inny murzyn niy bydzie mi mōg podskoczyć.
Tak.
Ludzie, Alojz, dej piwo.
O, ale dla mnie też, nie ma to tamto.
Alojz, czekej. Jemu dej 1,5 kilo tego, co mi powiedzioł ôstatnio, że jemu je bez różnicy, dobra?
Oj, Bercik, no przecież ja żartowałem. No to ja mówiłem o tym, że to są kalorie.
Proszę bardzo.
że to...
Panie
No, zdrowie.
Sto lat.
<laughs>